Takich dzieł, które najmniej znam, które jakby najmniej skażone są już moją, jakąkolwiek moją wiedzą na, na ich temat. Żeby właśnie tak na świeżo je, je odkryć jeszcze raz.
Mony Lizy tu nie ma. Tej przysłowiowej.
Czyli damy z łasiczką właściwie, bo Mony Lizy tutaj nie mamy.
Nie, nie, ale Mony Lizy mówię w tym sensie, że to jest obraz taki najczęściej używany, tak, tak, a, a, czy na przykład, która też, proszę patrzeć, na plakatach, na tym, pojawia się wszędzie.
Tak, tak, ale jest dama z łasiczką, tak, jest, jest Rembrandt, prawda?
Tutaj ostatnio widziałem jakiś plakat, że tam jest wyrwany ten gronostaj, bo to podobno jest gronostaj i on gdzieś siedzi na ramie, czyli cały czas to jest przeżuwane, bo jest gotowe, więc można różne rzeczy robić. Tutaj tego nie ma i słusznie, to są obrazy, które właściwie szerszy, nikomu się zbytnio nie kojarzą, bo to są dla poza koneserami, to, to właśnie Damę z łasicą, a to wiemy, prawda, może jeszcze Rembrandta, ten Samarytanin, może, prawda, o taki tego, Madonna z Krużlowej, tak. A takie obrazy, prawda, jak tu widzimy, to jak ktoś nie bywał w Muzeum Sytuacji Muzeów Historii Sztuki, to nie ma skojarzeń, nie ma odniesień i to są obrazy jeszcze, powiedziałbym, w tym, w tym wykorzystaniu malarskim dziewicze, że użyję tego określenia.
Ale to by oznaczało, że te skojarzenia, odniesienia, to, że obraz funkcjonuje w, w takiej, na zasadzie ikony, prawda, w odbiorze publicznym, <clears throat> to to może przeszkadzać artyście?
Znaczy, mi konkretnie w tym projekcie mi to przeszkadzało. Bo, bo właśnie chciałem, chciałem tak jak, jak najświeżej dokopać się do takiej warstwy preikonograficznej i, i zobaczyć te obrazy, jakby z, zobaczyć formę tych obrazów i zobaczyć, jak, jak ta forma na mnie działa, bez takiej, bez tej całej historii sztuki, tylko z, y, porozmawiać z tymi obrazami jak, jak malarz z malarzem, a nie jak historyk sztuki z malarzem, czy
Mhm. Mhm.
coś.